Witajcie, witajcie.
Witajcie, witajcie.
Co my tu dzisiaj mamy?
Venom!
Venom, tak. I to,
Witajcie, kochani.
i to niezwykły Venom. Krzysiek, co to jest za Venom? Powiedz wszystkim.
Venom. E,
Klocki Lego.
Lego.
Także mamy podwójną frajdę, bo mamy i postać Marvela, Venoma, trochę strasznego, tak już szczerze mówiąc, jak mu się przyjrzałem, to można się go bać. Mamy podwójną frajdę i fajną postać, i jeszcze klocki Lego.
I końcu to mi to otworzy. W ogóle.
No trzeba w końcu to otworzyć. Dobra, próbujemy. Myślę, że tym plastikowym nożykiem to raczej nam się to nie uda, ale mam inne narzędzie. Może nie jest najbardziej specjalistyczne, ale myślę, że zda egzamin. Co to może być, Krzysiek? Jak myślisz?
E, sam nie wiem.
Napiszcie w komentarzach, jakim narzędziem otworzymy klocuszki. Dobra. Zobaczymy, czy ktoś zgadnie. Myślę, że nikt.
Ja chyba wiem, jakie to narzędzie, ja to nie wiem, jak nazywa.
Gotowi?
Ja wiem, jakie.
Dobra, to pokażę ci, a ty powiesz mi, czy o tym myślałeś, dobra? Tan, tararan, tan, tan.
Właśnie o tym myślałem, to o tym.
Tak, nożyk do otwierania wina. Nie jest to najbardziej profesjonalne narzędzie do otwierania klocków Lego, ale takie akurat mamy. Czy zda egzamin? Hm.
Ja na razie idę.
Zaraz się dowiemy.
Heja.
Mój pomocnik uciekł. Dobra. O, to jest w takiej pozie, a w to takiej. Wygląda ciekawie. Hmm. Spróbujemy otworzyć od góry.
Heja. Hejka, co lubicie?
Próbujemy otworzyć twojego Venoma. Ale nie jestem przekonany, czy nam to się uda. Ty jak myślisz?
Uda się.
Uda się?
Szybciej do obóz.
Udało się i widzicie. Mając pod ręką takie narzędzie, udało się, ale sami tego w domu nie próbujcie. Chyba że pod nadzorem dorosłych. Co my tu mamy w pudełku?
Toczki Lego. Toczki Lego.
Klocki Lego, tak. Oryginalne klocki Lego z instrukcją obsługi. Obsługi, składania, jak złożyć. No, bez instrukcji byśmy na pewno nie dali rady. <clears throat> Instrukcja ma ponad sto stron, ale będzie składania. Ile jest tutaj klocków, co? Jak myślisz?
Ja sam nie wiem.
Wydaje mi się, że co najmniej trzysta elementów.
To jest mój właśnie pomocnik.
Pokażemy.
To jest mój pomocnik.
Tak, jestem pomocnikiem Krzysia. I instrukcja, to co było w pudełeczku. Siateczka z klockami numer jeden. Siateczka z klockami jaki numer, synu?
Dwa.
Dwa.
Trzy, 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 trzy.
I numer trzy. Och, czeka nas dużo składania. Zapraszamy Was do oglądania, czy nam się udało w kolejnym odcinku. Wcale nie byłbym taki tego pewien. Napiszcie w komentarzach, czy nam się uda, czy nie. Ja nie będę owijał w bawełnę, tylko pokażę, co nam wyszło.
Ja to ja jeszcze nie nagrywałem Minecrafta.
Do zobaczenia.
Może innego dnia będę też nagrywać Minecrafta.
Może innego dnia będziemy nagrywać Minecrafta, albo kto wie, może klocki Lego Minecraft. Co ty na to?
Eee, Okej.
Zobaczymy. Na razie musimy się przekonać, czy wyjdzie nam Venom, czy nam się uda i czy będzie dobrze złożony.
Mm.
Ale to w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!